Hej, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj taki vlog spontaniczny. W sumie nie planowałam nic nagrywać, ale postanowiliśmy promować zdrowy styl życia. Jedziemy na burgery na śniadanie.
Śniadanie o 13.
O 13, tak.
14.
No prawie 14. Więc stwierdziłam, że to będzie dobry impuls do vlogowania. Dzięki za wszystkie komentarze pod poprzednim tym vlogiem, takim, który nazwałam do kawy. Postaram się więcej nagrywać vlogów, ale ostatnio naprawdę, słuchajcie, u nas nic się nie dzieje. Nic ciekawego, totalnie nic ciekawego się nie wydarzyło. Naprawdę. Także na razie vlogów nie będzie jakoś dużo, chociaż tak w połowie miesiąca pewnie coś się pojawi. Taki mini vlog z podróży. No i tak, co jeszcze w ramach update'u?
Tak jakoś smutno, że tak mówisz, że nic się nie dzieje. Tak jakby takie dużo ciekawych meczy, Polska trzecia w ręczną.
No a co się dzieje? Nic się nie dzieje.
Dużo ciekawych rzeczy się dzieje.
No właśnie, no o tym mówię, że nic się nie dzieje. A co to było w piłkę ręczną, tak? Czy w co to?
No tak, tak.
Tak, coś widziałam wczoraj.
Dobrze zauważyłaś. Nie kopali, tylko rzucali. No, brawo.
Bystra ja! <laughs> Tak, więc tak jak mówiłam, nic się ciekawego nie dzieje, dlatego vlog, takich daily vlogów nie było i na razie nie będzie, ale tak jak mówię, pewnie w połowie miesiąca gdzieś jakiś taki ciekawszy vlog z podróży się pojawi. No i co? A dzisiaj wam pokażemy burgery. Tomek już był i mówi, że są bardzo dobre, tak?
Pyszne. Chili burger. Miam, miam, miam.
Chili burger. A jak to się nazywa?
Big burger.
Big Burger to jest na Struga, tak? Nie. Struga?
Tak.
Przedłużenie Tuwima to jest Struga.
Tak.
Zawsze tam przejeżdżamy, ja nigdy tam nie byłam. Tomek ostatnio był i mówi, że są pyszne, więc musimy iść spróbować. Więc zabierzemy was, reasumując <laughs> tą przydługą, nudną wypowiedź, zabierzemy was na burgery dzisiaj.
Ja mam ciekawy temat na vloga.
Jaki?
Szusz za kółkiem.
Szusz za kółkiem.
To może przebyć szusz na nartach.
<laughs> Nieprawda, lepiej jeżdżę samochodem niż na nartach, przyznaj to w tej chwili.
Pomidor.
No wiesz co, ale jesteś podły. Powiedz w tej chwili, no zdecydowanie lepiej jeżdżę samochodem niż na nartach.
Pomidor.
Parkowanie się nie zalicza do jeżdżenia samochodem.
Oczywiście. No nie, do przodu ci dobrze idzie.
Normalnie pójdziemy zaraz na sałatkę i to wegetariańską za karę.
Smacznego, ja jem burger.
Jakie to jest podłe stworzenie. Dobra, kończę. Kończę, pokażemy wam burgery jednym słowem. Dobra, jesteśmy. Wzięłam Wild West, tylko bez sosu barbecue, bo nie lubię. A ty co wziąłeś?
Red chili.
Red chili to jest ostry, pasta chili pomidor czerwony. A dlaczego nie wziąłeś z papryczkami pepperoni?
Bo są mniej ostre od pasty.
Tak?
Mhm.
Mhm.
No i tak to wygląda. Fajnie to zrobili. Tutaj mamy piękną łódź za oknem. <laughs> Jak to wygląda?
Dublin.
<laughs> Już nie, to jest coś teraz innego.
Dublin Pub.
Klub co? Nie widzę, bo mi kiosk glow.
Glow.
Jest.
Zobacz, ile bekona masz.
A ty co tam masz? O, pokaż trochę go. Rozdział. <laughs>
Taki zwykły, tylko pasta chili jest.
Mhm.
Pyszna.
Dobra.
Smacznego.
Pyszne.
Pyszny.
Mhm.
Mówię.
Naprawdę, słuchajcie, mega pyszny. Dawno takiego dobrego burgera nie jadłam. Bo już się rozładuje bateria zaraz. A chciałam jeszcze dograć.
Ja chciałem zapytać, jak najedzony słonik?
Bardzo. Nie zjadłam wszystkiego.
Ale dieta cud, co?
Teraz 2 godziny na rowery. Okej, wracamy już. Było pyszne. Teraz to masz odwoła, że gorzej jeżdżę samochodem niż na nartach. I mam bardzo mało baterii, <laughs> więc proszę, zrób to szybko, bo wymyślę jakieś środki represji domowe.
Pomidor.
No weź, ale jesteś podły.
Ale ty bardzo dobrze jeździsz na nartach.
<laughs> No weź.
Ale ty naprawdę bardzo dobrze jeździsz na nartach. <clears throat>
Ale lepiej jeżdżę samochodem.
No.
No. No. Mów w tej chwili. Naprawdę mi zaraz bateria padnie.
Mi też.
Zobaczysz, wymyślę ci jakieś zadanie w domu.
Ależ kochanie, ty pięknie jeździsz i na nartach, i samochodem.
Jakieś porządki albo...
Naprawdę. Mi się bardzo podoba. Poważnie.
No mów w tej chwili, bo się zdenerwuję.
Masz ketchup na policzku.
Gdzie? Tu? Nie widzę.
Tu.
To ketchup czy coś mam na twarzy? Nieważne. <laughs> Bardzo śmieszne. To nie jest ketchup. A nie, to jest ketchup. Dobra, nieważne.
Bardzo ważne, no jak vlogować z ketchupem na policzku?
No jak każdy życiowy człowiek, który zjadł hamburgera, który mu się nie mieści w buzi i się umazał. To nie jest jakieś glam life, tylko wiesz, <laughs> prawdziwe życie.
Tak, burgery były super. Jak mieszkacie w Łodzi... Co tu tyle policji Straży Miejskiej? Znowu to. Dobra, słuchajcie, burgery są pyszne. Jak mieszkacie w Łodzi, to spróbujcie, ale tam też jest coś takiego jak mini burgery, wam polecam, bo ja nie byłam w stanie całego tego zjeść. Oddałam kawałek Tomkowi i jeszcze zostawiłam frytki, bo... Ale są naprawdę... Kurczę, dawno takiego dobrego, zwykłego burgera nie jadłam. Wszystko było dobre, i bułka, i kotlet, bo czasami jest tak, że bułka jest, wiecie, taka sztuczna, taka plastikowa, a tu naprawdę, naprawdę to było... Co to jest?
Co?
<laughs> Ten samochód.
No.
Jakaś podrabiana policja.
Niemiecka.
Więc tak, bardzo dobre, najadłam się mega. A potem na siłownię, na rowerki 2 godziny i nawet nie spalę pewnie wszystkiego, co zjadłam.
Przecież dzisiaj nie idziesz na siłownię.
Idę dzisiaj na siłownię. <laughs> Tomek nie lubi, bo musi mnie wozić.
Wozić i czekać. Kurczę.
Proponowałam, żebyś poszedł ze mną. Mógłbyś spożytkować ten czas, idąc ze mną na siłownię.
Nie lubię jeździć na rowerku.
No to możesz iść na siłownię, pobiegać na bieżni.
Wolę pobiegać po parku.
Dużo jest rozrywek. No to możesz <laughs> biegać wokół siłowni, jak ja idę na rowery. Dobra, kończymy tego vloga, bo powiedzą, że jesteśmy jacyś... Tak, także to był taki mini daily vlog, szybki, krótki.
Może z siłowni zrób jeszcze tego vloga. Na pewno jeździsz pięknie na rowerze, tak jak na nartach i samochodem.
Nie, bo się wstydzę. No właśnie tak samo jeżdżę. Samochodem jeżdżę dobrze, a na siłowni mi idzie trochę lepiej niż na nartach. Więc takiego filmu raczej nie będzie.
Jasne.
Ale właśnie mógłbyś chociaż iść ze mną na siłownię, że już ci to mówiłam, żebyś się pośmiał ze mnie.
Mam cię na co dzień w domu, to nie muszę chodzić na siłownię, żeby się z ciebie pośmiać.
Ale to wiesz, nie doświadczasz tych samych rzeczy. No nieważne, dobra.
Te z domu mi wystarczają w 100%.
Reasumując,
Burgery pyszne.
<laughs> burgery były pyszne. I kończymy vloga i do zobaczenia w następnym. Jeszcze będzie update 5 minut później, małe przekupstwo i szantaż i...
Weronika dużo lepiej jeździ samochodem, bardzo dobrze, dużo lepiej niż na nartach. Najlepiej na świecie. Jest najlepszym driverem. Nie wiem, dlaczego nie chcą dać jej tego prawa jazdy.
<laughs> Dej, bo nie zadziała. Nie będzie nagrody.
Bardzo dobrze jeździ samochodem. Lepiej niż na nartach.
No.
Nie ma się z czego śmiać.
I tego się trzymajmy. W trakcie korka na autostradzie mogę wam... Wiem, że bardzo wam się podobał ten vlog i nasza kłótnia z Tomkiem w samochodzie. I to jest właśnie ten dezodorant i ja go wybrałam przypadkowo, po prostu ze względu na chyba różową zakrętkę i zapach. I jak go pokazywałam w filmie, to jedna z dziewczyn mi